Hej, cześć, witajcie, jestem Adwentor, witam was w kolejnym odcinku z betowania. Jesteśmy dzisiaj na stronie CSGO Fade i CSBetGo. Dobra, na BetGo jak coś wbiliśmy sobie kluczykiem. Tutaj patrzymy, ktoś do nas wbił jeszcze o, jaki Nemesisem, MP7 Nemesis. O, kolejna osoba wbija bazyliszkiem, CZ-ką i skrzynkami. Jak coś, to jeszcze na Fejdzie betujemy. Dobra. Ogólnie CSBetGo w końcu wystartował. Nie wiem właśnie kiedy, dzisiaj tak patrzę. BetGo. To trzeba jakiś odcinek stąd nagrać. Z betowania by się przydał. Dobra, jak coś, to tutaj pula startuje. Jak coś, mam ofertę już na Fejda złożoną. Dobra, obym zgarnął 7 euro. Oby to było moje. Wolfie. Czy będzie wielki powrót z wilkiem? Nie, no przeleć, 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 przeleć. No nie, low procent wygrał. Jak tak można? Kurde. Jak coś, to ogólnie mamy 8 kluczyków, no mieliśmy 9. A w tym momencie mamy 7 w ekwipunku. Zawsze tylko 1 euro? Może, nie wiem. Dobra. Na fejda, niech ktoś tutaj na fejda wbije, no to ja dorzucę. Czemu pokazuje jackpot tyle? Dobra, dobra. Dobra, no to widzimy się w jakiejś puli najlepiej. Dobra, jesteśmy na fejdzie w puli. Ja tutaj wjechałem kluczykiem i czymś za 3 prawie, gościu chyba dorzucił 2 euro. No to mamy piąteczkę do wygrania, mam nadzieję, gryfa dorzucił, czyli dwójeczkę. Obym to zgarnął. Drugi becik powinien być już mój. No i pięknie. Wielki powrót wilka. Dobra, mamy już 2 euro, czyli można powiedzieć, że prawie odrobiliśmy tamten kluczyk stracony. Dobra, ofertę nam wysłali. Już sobie zaraz ją potwierdzimy. O, widzicie. Akurat 10 kluczy mieliśmy, a mamy w tym momencie 6, 7, 8, no prawie 9 można powiedzieć. Bo ten gryf. Dobra, czekamy tylko za ofertą, to niech nam przyjdzie. O, oferta już przyjdzie, przyszła. To sobie my ją potwierdzamy i do kolejnej puli. Właśnie widzimy tutaj wbił gościu do puli za prawie 4 euro. Ale nikt do niego nie dobił. Właśnie zauważyłem to przed chwilą. Dobra, no to tutaj przydałoby się do niego wjechać, co sądzicie? To może wjedziemy sobie takim kluczykiem.
I emeczką lub dwoma kluczykami i skrzyneczką. Jedźmy sobie. Próbujemy to wygrać. Chociaż jeśli bym wjechał kluczem i emką, no to tak bym miał więcej, nie, ale dobra. Dobra, obyśmy tylko po prostu to zgarnęli. Jeszcze tak zobaczyłem na Cebulomata i Skin Project, tutaj na dużych pulach coś jest. Ale jak widzę z tego co nie... Z tego co widzę nic nie ma. Dobra. O, 10 sekund, szybko potwierdzamy. Tu kurde się zapatrzyłem. Znaczy zapatrzyłem. Zamyśliłem. Zapewne wrzuci mnie do następnej puli. No wiedziałem. 9 euro w puli, ale fail snipe. Oby nikt tego nie snajpił jeszcze. Bo to będzie naprawdę wielka lipa. Ogólnie ofertę sobie potwierdziłem jak coś. Na stan obecny w ekwipunku mam 6 kluczyków i MK. 9 euro w puli. Powiem wam, jeśli bym to zgarnął, no to już chyba będę się robił na plus powoli. Bo na start miałem 10 kluczy. Dobra, pula zaraz powinna wystartować. Jest 20 sekund do wystartowania puli. Więc mam nadzieję, że tylko nie będzie tego nikt snajpił. Dorzucił ktoś jeszcze uspa i uspa. Czyli 2 euro wjechał jeszcze. Obym tylko ja to zgarnął. Oby to było moje 12 euro. Z miłą chęcią. Proszę, Wolfie. Wolfie, Wolfie, Wilk, Wilk, Wilki, proszę. Mam najwięcej procent. Jedź, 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 jedź. No i pięknie, wielki powrót, wielki styl. Najlepszy. Mamy 12 euro w tym momencie wygrane. Wjechaliśmy za 5 euro, czyli mamy 7 euro, można powiedzieć, profitu. Ten gościu kosą wleciał. <laughs> A bardziej Glockiem i Diglem. <laughs> Dobra, to sobie widzimy się w kolejnym chyba becie. Dobra, jesteśmy szybko. Zobaczyłem, tych gościu wleciał do puli fail snipe'em. I szybko może mi się uda też dorzucić do tej puli. Szybko, tak, chyba wbiłem tymi dwoma kluczykami. Jeszcze jakbym tą pulę zgarnął, ostatnio jeszcze nie zdążyłem nawet potwierdzić. Mamy drugie miejsce. Obyśmy to zgarnęli. Czy drugi win wilka? Proszę. Wolfie, Wolfie, mamy, no można prawie tyle samo punktów. I tyle samo procent, proszę moje. Moje, stój. No nie. <laughs> No nie, ale frajer. Dobra. Akceptuję tutaj mamy sukces tutaj do puli na fejdzie. Ogólnie jeszcze wbiliśmy tutaj na BetGo znów. Dobra, o kurde. 10 euro w puli.
Jakbym teraz ja to zgarnął, no to by był sztosik, to naprawdę. Obyśmy, bo ogólnie to wrzuciliśmy do puli 2 euro coś. Coś takiego. A nie, 2 euro. Aha, już myślałem. No szkoda, wjechałem za 2, prawie 3, za prawie 2 całe euro. Dobra, jeśli bym to zgarnął, no to bym miał ładny profit, bym miał 8 euro profitu. Dobra, chociaż może tutaj zgarniemy. Tutaj wjechałem sobie tym USP Guardian i tym shotgunem. Gość wjechał 5-7M. Takiego 5-7M przygarnął ogólnie Spectrum Case też. No bo to jest w miarę spoko. No tak to już zbytnio tutaj nie ma nic takiego ciekawego. Dobra, 4 sekundy. Zobaczymy. To może chociaż wygramy. Ogólnie to zobaczmy sobie, ile mamy euro. Powinienem mieć, jeśli miałem 10 kluczy, powinienem mieć 4, 20, 25 euro. 10, dobra, leci. Trzymamy kciuki, żeby to był Wolfie. Jeśli dobrze się popchnie, no to powinno dolecieć. No, lecisz, lecisz, lecisz. Czemu low procenty cały czas wygrywają? Bo ja w to nie wierzę. No kurde, low procenty cały czas. Zobaczmy sobie, ile to jest warte. Na razie wszystko 18,5, czyli jesteśmy 7,5 euro na minus. No, a więc trzeba to odrobić, nie? To zróbmy sobie też taki depozyt jak oni. Śmieciami sobie wjedźmy. Choć tutaj nawet tym kluczykiem, tym 5-7 się wjadę. 5-7, no. Tym Famasem. Dobra, też żeby ten odcinek w nieskończoność nie trwał, no to widzimy się w puli. Dobra, już mamy sukces, zaraz będziemy w puli. I to już chyba będzie ostatnia pula na dzisiaj. No, 6 euro jest wygrania sobie za 3,50, czyli miał takie, no można powiedzieć, 3 euro profitu. Dobra, ale najważniejsze tylko, żebyśmy to zgarnęli. Mam nadzieję, że to będę ja. Proszę. Stój, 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 stój. Pięknie, mamy 6,5 euro. Wygraliśmy aweczkę, teka, Glocka. No, takie rzeczy. Dobra, ogólnie chciałem też wjechać tutaj na BetGo, ale nie pykło. Bo nie mam takich tanich śmieci. Ale teraz mam, dobra. Dobra, ogólnie zaakceptowaliśmy ofertę, ale pytanie, czy nas wrzuci. Proszę, sukces. Bo kurde, lipa by była, jeśli by nas nie wrzuciło nas szybko. Anulujmy tą ofertę.
Jeśli damy radę. Anuluj. Anulowała się? Oferta anulowana. Czyli dobrze. Kurde, pula 9 euro wyniosło, kurde. Gościu wleciał tu dość ładnie. Ja wleciałbym tylko kluczykiem. Więc też nie. Dobra, wbiliśmy na fejda jeszcze szybko. Wbiliśmy za dokładnie kluczyk i reszta to tam skrzynki, 9 skrzynek gdzieś tam. Skrzynki takie tam 3-centowe, nie? Mamy drugie miejsce, jest 7 euro w puli. Jest Gloczyk za 3,20. Kurde, przygarnąłbym Glocka. To jest Glock Water Elemental. Water Elemental. Dobrze mówię? Element. I pięknie jest nasza pula, o to chodziło. No i pięknie. Dobra, jeszcze sobie na sam koniec wbijemy na Bestspota, low procentem może zgarniemy. Oj, chyba jeszcze tutaj wbiję. Kurde, pokusiła mnie ta pula. Wjechałbym Glockiem. Glokiem, Famasem. Najlepiej. Bo tu kurde jest 4 euro w puli, więc Famas by pasował. Więc zaproponujmy sobie zmianę na Bestspota. Czyli, no, CSBGO, raczej Bestspot. No, to niezły Bestspot. <laughs> Na BetGo. Kurde, jeśli jeszcze byśmy tutaj zgarnęli, to by dopiero był sztosik. I po tych dwóch becikach kończymy już. Bo też, żebyśmy nie przedłużali w cholerę, bo to później jest nudne. Dobra. Tutaj aweczką wbiliśmy, więc czekam, aż ktoś dobije. I tutaj mamy pulę 8 euro. Nikt więcej już nie wbija z tego, co widzę. Dobra. Ale teraz ważne, żebyśmy to zgarnęli. Sami wbiliśmy. Piątkę możemy wygrać. Dobra, ale obyśmy ją wygrali. Proszę, moje, proszę. Jedź, jedź, jedź. Nasze. Pięknie. Wygraliśmy sobie właśnie w tym momencie kluczyka, emeczkę. I ogólnie to jest mój kluczyk i moja emeczka. No to fajnie, fajnie, dobra. To widzimy się na BetGo. Dobra, szybko w ostatniej chwili. Dosłownie w ostatniej sekundzie wbiliśmy jeszcze tutaj na fejda, na BetGo. Niedługo pula będzie startowała. Kluczykiem. Jeszcze jakbyśmy tą pulę zgarnęli, to dopiero by było takie wow. Proszę Wow, już myślałem, trzecie miejsce wygrała, ale też ładnie, gratuluję ziomek. Wbił moim kluczykiem, nie? Chyba. Albo nie moim. Bo on też tutaj wygrywał ze mną z tego co wiem. Dobra. Dobra. Na BetGo startuje pula, jest 10 euro w puli, ja wbiłem na low procencie, jakbym teraz na low procencie to wygrał, to by było picobello. Dobra. Leci. Proszę, wilk. No teraz to musi wygrać większy, nie? Non stop wygrywał mniejszy, low procent głównie, a teraz to już nie mogę wygrać, nie? Ale lipa. Tutaj na fejdzie jakaś pula była. Dobra. No to na tyle w tym odcinku. Ja się z wami żegnam. Ogólnie jeszcze tak pójdźmy w mój ekwipunek. Czy mam jakiś profit? No i proficik powinien być.
Ej, tak patrząc, kurde, wydaje się, jeśli byśmy nic za dużo nie zarobili. Jakbyśmy wyszli na zero. Zobaczmy sobie, mamy 20, w tym momencie jesteśmy <laughs> 65 centów na plus. No to ładnie. Dobra. Ogólnie zaczynaliśmy z 8 kluczami, więc można powiedzieć, że jesteśmy 5 euro. 5, 6, dobra, prawie 6, dobra. To na tyle w tym odcinku. Ja byłem Adwentor, ja się z wami żegnam. Yo, do następnego.